Z zabiegami Universal Contour Wrap mam przyjemność pracować od maja tego roku. Zainteresowałam się nimi od samego początku, jak weszły na rynek polski. Tak naprawdę pracując od kilkunastu lat i wykonując zabiegi na ciało, zabiegi UCW są uzupełnieniem terapii, które mogę stosować dla klientek. Po pierwsze, głównym jakby zadaniem zabiegu Universal Contour Wrap jest detoksykacja całego organizmu. Uzyskuje się to za pomocą glinki, którą są bandaże nasączone, a którymi owijam całe ciało klientki. Toksyny głównie znajdują się w tkance podskórnej, a bandaże, które nakładam na ciało, są ciepłe, a dzięki temu mogę uzyskać otworzenie się porów w skórze i jakby migrację toksyn z tkanki podskórnej do bandaży. Glinka ma właściwości w zasadzie takie wyciągające toksyny z tkanki podskórnej. Drugim jakby aspektem pozytywnego oddziaływania na organizm glinki i całego zabiegu jest poprawa jędrności, gęstości skóry. Glinka ma pozytywne, pobudzające w zasadzie oddziaływanie na elastynę. Dzięki temu skóra nasza jest bardziej jędrna, gładka. Pierwszy etap zabiegu polega na wypełnieniu zarówno przez klientkę, jak i przez prowadzącego karty zabiegowej. Trzeba uwzględnić wszystkie przeciwwskazania, jakie mogą dyskwalifikować daną osobę i uniemożliwić wykonanie samego zabiegu. Z drugiej strony klientka powinna się zapoznać, jak wygląda pielęgnacja pozabiegowa, a wszystko w tej karcie po prostu jest opisane. Przed samym bandażowaniem wykonujemy na poszczególnych partiach ciała pomiary centymetrem, tak by po zabiegu, ponownie wykonując pomiar, móc zobaczyć, jaki jest efekt redukcji obwodów. Tak by pomiar mógł być jak najbardziej wiarygodny. Na ciele zaznaczane są punkty, w których przykładany jest centymetr i odczytywany jest obwód. Cały zabieg zaczynamy od bandażowania nóg, po kolei przesuwając się w górę ciała.
Pierwsza warstwa bandaży nakładana jest luźno, swobodnie, natomiast im przechodzimy do nakładania warstwy bardziej zewnętrznie, tym ucisk zwiększa się. Najbardziej zewnętrznymi warstwami będziemy modelować sylwetkę, tak aby akurat u tej klientki, którą mam teraz możliwość bandażować, wysmuklić bryczes, podnieść pośladek. Bandażowanie dobiegło końca. Proszę się zaprezentować. O, możesz chwilę przystanąć. Wszystko ładnie dolega, wszystko jest gładko, nie ma żadnych zagięć, miejsc miękkich. Klientka troszkę powinna się czuć tak, jakby została zagipsowana. Aby utrzymać teraz temperaturę bandaży i to, żeby pory były cały czas otwarte, a toksyny mogły wyjść na zewnątrz z tkanki podskórnej, ubierzemy kostium. W bandażach klientka powinna spędzić 60 minut. Możemy kreatywnie wykorzystać ten czas, zapewniając jej opiekę ze strony manikiurzystki, tudzież kosmetologa. Może wykonać zabieg na twarz, albo po prostu klientka może się położyć na kozetce, wyciszyć i zrelaksować. Klientce powinniśmy cały czas zapewnić ciepło, ale nie powinniśmy doprowadzić do tego, by się nam spociła. Nie powinno być efektu sauny. Zdejmujemy górne bandaże. Klientka będzie w tym momencie odczuwała chłód, jednakże nie próbujemy w żaden sposób temu przeciwdziałać, ponieważ pory, które były otworzone, muszą w tym momencie się pozamykać. Objaw gęsiej skórki jest objawem normalnym. Zdejmiemy bandaże z kończyn górnych. Okrywamy klientkę szlafrokiem.
Na pierwszy rzut oka widać, że poprawiła się skóra w okolicach brzucha. W okolicy podbrzusznej nastąpiła utrata największa optycznie utraty centymetrów. Poza tym poprawiła się jakość skóry na udach, na bryczesie i zaznaczyło się bardziej przejście uda w pośladek. Żeby potwierdzić efekty, o których mówię, ponownie wykonam pomiary centymetra. Przykładam centymetr dokładnie w tych miejscach, w których był na samym początku. Po wykonanym zabiegu klientka przez okres 4 dni nie powinna nakładać na ciało żadnych preparatów nawilżających, balsamów, ponieważ w porach w skórze glinka cały czas jest osadzona, cały czas będzie ciało aktywnie pracowało. Zalecane jest, aby piła około 2 litrów wody dziennie, aby toksyny cały czas mogły zostać wydalone przez nasz organizm, już przez nerki i przez wątrobę, zostać zutylizowane. Poza tym zaleca się branie prysznica w letniej wodzie i nie zaleca się brania zabiegów z użyciem ciepła, czyli niewskazane są masaże.